No jest jeszcze jedna kwestia w kontekście bycia napełnionym Duchem Świętym, związana z upływem czasu od teraz aż po wieczność. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem słowo daje dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. W Ewangelii Jana w rozdziale 14, kiedy Jezus zapowiada posłanie Ducha Świętego, to mówi o tym, że świat nie może go przyjąć, ponieważ go nie zna, ale wy, mówi do swoich uczniów, wy go znacie. On przebywa u was i w was będzie. I padają tu bardzo ważne słowa zaraz po tym tekście. Nie zostawię was sierotami. Przyjdę po was. Więc mamy tutaj taki ciekawy opis związany z tym, że Duch Święty ma być w nas. Jezus nie chce, żebyśmy byli sierotami. Jezus kiedyś przyjdzie, żeby się to wypełniło. Natomiast nie możemy przeoczyć fragmentu z listu do Rzymian z 8 rozdziału, gdzie jest powiedziane, że Duch wspiera nasze świadectwo, że jesteśmy dziećmi Bożymi. On woła w nas Abba Ojcze, my w Nim wołamy Abba Ojcze. Więc zobaczcie to połączenie. Jezus mówi, nie zostawię was sierotami, macie mojego ducha i ten duch w was woła Abba Ojcze, wy w Nim możecie wołać Abba Ojcze. Duch wzmacnia, wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Więc Jezus nie chce, żebym żył jak sierota, jak człowiek, który nie ma ojca. Po to napełnienie Duchem Świętym, po to realna obecność Ducha Świętego we mnie, żebym dzisiaj żył na petardzie pełnej, świadom, że jestem kochany przez Boga, który jest moim Ojcem. I tu muszę dorzucić taki fragment jeszcze jeden z Ewangelii Jana, gdzie Jezus chwali się w rozdziale 10. Mój Ojciec jest większy od wszystkich. Mój Ojciec jest większy od wszystkich. Krótka piłka. Więc jeżeli połączymy sobie te trzy rzeczy, Jezus nie chce, żebyśmy byli sierotami, dlatego posyła nam swojego ducha, dopóki Jezus nie wróci po nas, po Kościół, dopóki nie będzie jakiegoś etapu końca czasów, mamy Ducha Świętego w nas, a On ma nas. I jest to wołanie Ducha w nas i nasze w Nim. Abba Ojcze, jesteśmy dziećmi Bożymi. A Ojciec nasz, Bóg Ojciec, jest większy od wszystkich. Pomyśl, jak to wpływa Na twoje myślenie, na twoją tożsamość, na twoje postrzeganie okoliczności. Czy masz w ogóle takie myślenie, że twój ojciec jest większy od wszystkich? Czy możesz to wyznać tak jak Jezus? Bo Jezus otworzył nam drogę do Ojca. Otworzył nam drogę do Ojca i nazwał nas swoimi dziećmi i rzeczywiście nim jesteśmy. Po to więc napełnienie też Duchem Świętym, abyśmy żyli z pełną świadomością tego, kim jesteśmy. Bożymi dziećmi, oczekującymi powrotu Jezusa, który nie zostawi nas sierotami, bo otworzył nam drogę do Boga Ojca i dał nam swojego Ducha. Woo! Jedziemy! Pomóż nam, Duchu Święty, żeby tak właśnie się stało, żebyśmy tak żyli. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij ten film. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.